Witajcie na moim kanale, mam na imię Daria. Dzisiaj postanowiłam nagrać taki filmik, filmik dla zabawy, filmik challenge. Będę zamkniętymi oczami wybierać kosmetyki dla dzisiejszego makijażu. Mam nadzieję, że Wam taki filmik się spodoba. No i co, bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. Taki koszyczek, żeby Wam było wszystko dobrze widać. I będę wkładała tu kosmetyki. Najpierw bazy i wybierać, później podkłady i wybierać i tak dalej. I tu będą kosmetyki przeważnie drogeryjne, parę, tylko parę sztuk wysokopółkowych. I kosmetyki tu będą nie nowe, te kosmetyki, których już wcześniej używałam. I co? Już naszykowałam dla siebie tu bazy. Jak ja to będę robiła? W sensie z zamkniętymi oczami. Postaram się, żeby Wam tu było wszystko widać. Zaraz je tu trochę przy, przymieszam, wiecie, wymieszam, żeby nie wiedzieć, gdzie która leży i do której ja najpierw dotknę, to i będę używała dzisiaj. Tak widać. O, akurat wysokopółkowa baza, primer, Smash, Smashbox, Smash, Smashbox, Photo Finish, Smooth and Blur Primer. Dzisiaj ta baza pójdzie w ruch, trzydzieści mililitrów. Ok. I od razu będę aplikować. <coughs> Tak ona wygląda. Jest taka przezroczysta. Kosmetyki do utrwalania brwi. Mam ich tylko cztery, bo wiecie, już znalazłam swoje ulubione produkty i niczego więcej nie potrzebuję. I co? Też, którego dotknę, ten i będzie dzisiaj używany. Widać Wam, żeby i Wam było widać.
Widać, jeszcze coś tam widać, co? Jeszcze wziąć, żeby to nie spadło i wam było widać wszystko. Którego? <laughs> A, największego. Mój ulubiony klej do brwi. Uzupełnienie moich brwi. Mam też mało produktów. Wiecie, cienie, pisak i kredka. Co jeszcze jest potrzebne. Ale to nie licząc, że jeszcze mam parę rzeczy do przetestowania i oprócz wysokopółkowych też kosmetyków. Na razie mam tylko to. I co? Lecimy. To już ciężko będzie pokazać Wam i mnie wybrać. Tak. O. Cienie Avon Brow Showcase. Tak one wyglądają. Dwa cienie matowe i jeden taki satynowy. I, i odcień, który ja mam, medium. Na podkłady. Tak to wszystko na razie wygląda, ale ja muszę trochę ich uporządkować, żeby, wiecie, miałam dostęp do wszystkich. No, no nie wiem. Nie, muszę jedno położyć. To, to, to. Tak to wygląda. I co?
Może gdzieś tu. A, <laughs> tak nie chciałam tego podkładu. Mm. To jest L'Oreal Paris Infallible dwadzieścia cztery godziny Matte Cover. Mm, no dobrze. Challenge jest challenge. Nie chciałam, bo po pierwsze on jest dla mnie za ciężki, po drugie za jasny i po trzecie już nie lubię takie wykończenie, wiecie, matowe. Ale naniosę, zaaplikuję bardzo małą ilość. Postaram się. Mam odcień dwadzieścia pięć Rose Ivory. I co? Lecę. Mam nadzieję, tego mi wystarczy. Nie będę przyciemnia-, przyciemniać jego, bo tu jest challenge. Jak będzie, tak będzie. Ale mówię, postaram się jego tak wpracować w moją cerę, żeby wszystko było mniej więcej dobrze. Drogeryjnych otwartych korektorów mam tylko też tyle. I co? <clears throat> Wybieram, wybieram. A, korektor z Max and More. Bardzo dobry, tani korektor. Lubię jego. <clears throat> Odcień mam sto cztery. Czas na puder. Mam tyle. Zaraz tu jakoś je, nie wiem, uporządkuję, żeby... Nie, nie. Może tak postawić raczej. O, może jakoś tak. Żeby mniej więcej były wszyst-, wszystkie te pudry na środku. Dobrze.
Jednak trochę wymieszam. Tak widać. A! <laughs> A, są duży. Ten puder z Max and More. Dobrze. Banana Blast. Bardzo duża pojemność, dwadzieścia dwa gramy. Ten puder jest spoko. Taki normalny, zwykły puder. I co? Ja najpierw małym pędzelkiem e, zaaplikuję pod oczami, na tę zonę, a takim dużym już na resztę twarzy. Oj, na razie mam bardzo jasną i matową twarz, ale mam nadzieję, że bronzer mi pomoże, uratuje tu jakoś wszystko. Dobrze, mam bronzery. Trochę, żeby wam było wszystko widać. O. Dobrze. I teraz Ach, chciałam trochę rozświetlający bronzer, ale dobrze. O, o, Lovely bronzer, Golden Glow, Cool Brown. Tak on wygląda. Matowy i to jest taki bronzer raczej do e, konturowania niż ocieplania twarzy. Dobrze, bierze pędzelek i działamy. I teraz moje róże. Tak one wyglądają mniej więcej. I co, i co, jak to dobrze zrobić? Wiecie, nie jestem przygotowana specjalnie jakoś. Jak leci, tak leci.
No nie. Dzisiaj na pewno nie mój dzień, jeśli chodzi o makijaż. Właśnie ten róż nie chciałam. Avon True. Kolor. Nie wiem, jaki to jest kolor. Tak on, ten róż wygląda. Są kółeczki i co? Bardzo taki jasny i subtelny róż. No dobrze. Dzisiaj bronzer jasny, i róż, i podkład jasny. Chociażby rozświetlacz już <clears throat> był w miarę ok. Moje rozświetlacze. <clears throat> Zaraz wam pokażę. <clears throat> No, jak ja to mam pokazać? Wszystko spada. Mniej więcej to tak wszystko wygląda. I co? Lecimy z tematem. <clears throat> Co mam z głosem? Może nie jednak wymieszam. Paletka rozświetlaczy z Essence. Tak wygląda. Lusterko ma i trzy rozświetlacze. Bardzo dobrej jakości. Bardzo je lubię, naprawdę. Chociaż w tym jeszcze mniej więcej mi trafiło dobrze. Tak, dobra, wymieszam te dwa i nie żaluję, aplikuję. Koniecznie musi być mgiełka do twarzy na to wszystko. E, obecnie często używam tych mgiełek. E, no i co? Od razu co tu przedłużać, żeby wam było widać.
Mhm. To jest z <coughs> Maybelline Lasting Fix sto mililitrów. Teraz bazy pod cieniem. Wygrzebałam wszystkie, które mam drogeryjne, które um, są otwarte. I tak to wygląda. Wiem, że na przykład ta baza to jest klej do brokatów, a ta na przykład stricta, nie, nie stricta, ale często używana do takich mniej więcej cieni pastelowych. Ale <clears throat> dzisiaj zdecydowałam się te wziąć, wszystkie te, bo to jest challenge i jaka mi wypadnie, taką i będę musiała użyć. No nie! <laughs> Akurat to, ale dziś naprawdę nie mój dzień, jeśli chodzi o makijaż. Bardzo małą ilość wzięłam, ale to jest challenge, wiecie. Znaczy tak musi być. Ona, ona jest bardzo taka, wiecie, lipka. A jeśli chodzi o moje cienie, to mam je zdecydowanie za dużo, nawet drogeryjnych, żeby tu one mi się zmieściły w tym koszyczku. Ale to tak wszystko wygląda. Inaczej nie mogę zmieścić. Tak wygląda. I co? Od razu lecimy. Ta paletka z Eveline Cosmetics Chocolate. Ma lusterko. Kiedyś kupiłam ją w Biedronce. Dobrze. Na szybko e, zrobię jakiś dzienny makijaż i lecimy z tematem.
To makijaż oczu wyszedł taki. Jeśli chodzi o maskarę, to cały czas katuję tą z Maybelline Sky High i baza pod tusz z Essence. Nie ma z czego wybierać. Tak, i dalej. E, zostały mi tylko usta. Mam przygotowane. Tu są i błyszczyki, i szminki, i pomadki. To tak wygląda. I co? Mam nadzieję, że uda mi się trafić z kolorem i z wykończeniem też zresztą. O, super! Błyszczyk zawsze, zawsze jest ok. Maybelline Lifter Gloss. Nie powiem, jaki jest numerek, bo nie ma już, ale taki nudziaczek. Choć, chociaż z tym mi się udało. Wygląda mój skończony makijaż tymi wszystkimi niespodziewanymi kosmetykami. Myślę, że jest nie najgorzej. Wyszło w miarę ok. A Wam dziękuję, że byliście ze mną. Ja z Wami żegnam. Do nowego odcinka. Pa!